Ja pierdolę, nie wierzę w to.
Co nie?
Co nie? Że zrobiłaś sobie tatuaż, to nie znaczy, że cię kurwa nie po...
Nie zrobiłam sobie tatuażu.
To nie znaczy, że cię nie poznam po, ty po tych rzęsach, kurwa, jak krzakach. Przy miotle. Które...
<laughs> Jaki?
Które... No.
To niezłe krzaki.
Przecież... Przecież ty masz rzęsy jak Batman skrzydła w tym filmie. I to na...
A gdzie są rzęsy?
No jak gdzie? A co nie...
To są rzęsy?
A co, nie wiesz, że mam ci powiedzieć, że masz doczepione...
Ale to są rzęsy?
Dobra dziewczyno, masz doczepione rzęsy i co?
To są rzęsy?
No tak. A co to niby jest, kurwa? Włosy?
Kolejne! Nie wytrzymam! To nie... <laughs>
A co to niby jest, jak nie rzęsy?
A weź pokaż na sobie, gdzie są rzęsy.
Ej, napiszcie, czy to są rzęsy do chuja.
To nie są rzęsy. Pokaż na sobie, gdzie są rzęsy.
Czekaj, kurwa, teraz chwilę. Nie no, to są rzęsy, oni mówią, że to są rzęsy.
To nie są rzęsy. Rzęsy to jest to i ty też masz rzęsy.
Gdzie są rzęsy?
No to są rzęsy.
No to, a ty sobie doczepiłaś sztuczne rzęsy normalnie. Przecież widzę po tobie.
Proszę cię. Powiedziałeś, że to są rzęsy. To są kreski.
I sobie pa- paznokcie sobie zrobiła jakieś kropki, jak Biedronka się ubiera. Zobaczcie to, widzowie, nie wierzę.
To jest U F O.
Co jest?
To foluda wam. No i... To niezłe rzęsy. No nie mogę. Dlaczego chłopacy wszyscy myślą, że to są ten... Że to są kreski? Boże, że to są, są rzęsy. Że to są kreski. Będzie sprzedawane na aukcji... Nie. No to są kreski. No chłopy, nie załamujcie mnie. Nie pomylił z brwiami. No w sumie nie jest najgorzej. Z brwiami nie pomylił, nie?
Brwi to są? Chyba was pojebało. Przecież brwi są tutaj, kurwa, co wy gadacie? Pierdolę.
Jak to <laughs> rzęsy?
No bo to są rzęsy.
No to nie są rzęsy.
Są, chłopie, jak normalnie rzęsy.
Ale wpisz na, nie wiem, na Google na przykład.
Nie mam Google, mam Mozilla Firefox,
Lakciur wpłacił pięć złotych
No to
chłopie.
i jeden grosz.
wpisz.
Jak już wspomniany Omega, to kiedy ja
Nie, bo się zacina cała.
Się zacina?
dostanę?
No.
Który to internet dobry masz. To kiedy ja dostanę lakciur, dostaniesz niedługo.
No dobry, bo
Dziękuję za sześć złotych.
zaraz taką bombę wyłapiesz. Tago.
Gdzie? Wkurwiliście. Chyba się na mnie obraził.